Hej, cześć, witajcie. Z tej strony Piotr. Ja witam was po tym listopadowym długim weekendzie. W następnym oto odcinku zagrajmy w Warhammera 40 000 Dawn of War z dodatkiem Winter Assault. No i co? I mamy tutaj tą ostatnią misję z cyklu kampanii Ładu po stronie Eldarów. Doszliśmy do momentu, w którym to musimy spotkać się z Nekronami. Jak dobrze pamiętacie, jest to po prostu kontynuacja przypadku, w którym to Eldarzy przechodzą przez bramę psioniczną, a nie Gwardia Imperialna. No i co? No i zobaczymy w takim razie, co twórcy dla nas przygotowali. No i co? Widzimy się w grze. Do zobaczenia.
My brothers and sisters of light and song, terrible task falls to us. The Necrons, our ancestor foes and destroyer of our sister species, have returned. Even into this millennium, some craft worlds lie in silent ruin because of them. Millions of brothers and sisters gutted out like weak candles. We cannot abide this travesty again. To obliterate the soul itself is an act of utter, unprecedented malice that we cannot allow. The Necrons must pay for their actions. Today, they answer to us. Farseer Taldeer, Necron monolith sighted. So it is. Every battle must be a war unto itself. There can be no partial triumphs, for the Necrons will return again and again. Prepare yourselves. Today we war!
Okej, rozpoczynamy, słuchajcie. Wiecie co? Ja tu widzę, że mam troszeczkę za cicho tą grę. Sobie tylko ją trochę delikatnie podgłośnię i już do was wracam. Bo tu zawsze miałem na mniej więcej tyle ustawione. Dobra. Gra ustawiona. Celów jeszcze nie ma. Ja już jestem na kamerce. Dobra. Słuchajcie, co my tu mamy? Mamy jakiś relikt, przejmujemy go.
We cannot fail.
<clears throat> Zobaczmy cele. Przegnanie nekronów. Nadchodzą nekroni. I zgromadzenie osnowy musi przetrwać. Okej. Mamy tu jakiś kamień duszy w tym zgromadzeniu osnowy. Zaraz zobaczymy, co to w ogóle daje. Nie mam tutaj za wiele,
The
Beware, for the
okej.
burden of leadership lies with us.
Necrons' arrival is imminent.
Tu jest jakiś punkt, przejmijmy go.
We go. Our minds are at your service.
Na pewno jakieś ulepszenia, co? Musimy... Róbmy te ulepszenia, jakiekolwiek tu są. Coś, cokolwiek się przyda, mamy na to pieniądze, myślę.
My music is a pillar upon which whole worlds have been built.
I co? Może jakieś platformy wsparcia zbudujmy, może z dwie.
Look, it changes as I I play.
A nawet 3, słuchajcie.
Is as I play. Our minds work as one.
Okej, ruszajmy. Rada Proroków.
We are in agreement.
Uzupełnimy od razu składy osobowe.
We go.
Okej, tu jest dowództwo piechoty.
We will make it ours.
Rozumiem, że to są te jednostki, które gdzieniegdzie się jeszcze utrzymały.
As I dream, so shall it be. What needs to be done?
To dajmy tu jakieś te rzeczy, jakieś cokolwiek możemy. O, uwaga.
Be strong of heart, my warriors. The Necrons have arrived. By the gods, guard my soul in the Infinity Matrix. This is Farseer Taldeer, praying for what I fear is the last time. Give me strength.
Okej, Nekroni przybyli, słuchajcie. <clears throat> Zobaczymy. Okej, udało im się przejąć to.
Becoming is the judgment of the council. We go. We are in agreement.
Chyba nie mamy za bardzo szans, co?
How can I help?
Nie widzę tutaj za bardzo wyjścia z tej, bym to nazwał nawet patowej sytuacji.
My vision will guide. As I dream, so shall
Gdzie mamy naszego koleżkę, który buduje? Tutaj, dobra.
Command me to build.
<clears throat> Zbudował już trochę.
The random hand of fate delivers me to you.
Ale wiem, co jeszcze trzeba zbudować.
The future is clouded and uncertain.
Niech on to zbuduje. Zbudujmy sobie jeszcze jednego piewcę upiorytu.
I sense the enemy. They are closing in.
Command me to build.
Kaplica duszy się na pewno przyda.
You will have what you
<clears throat> A drugi koleżka, przepraszam za moje gardło dzisiaj niestety. Takie to jest. A następny piewca zbuduje ulepszony ten posterunek na relikcie, żeby zwiększyć nasze zasoby. Chociaż zasoby, słuchajcie, mamy spore.
command me to build.
No i gdzie jest ten nasz piewca? Aha, dopiero ulepszenie się kończy. To zbudujmy nawet dwóch, słuchajcie. Niech on przyspieszy tą budowę tych rzeczy. Poszukamy jakiejś tu broni na nich.
Can I respond?
Wy wszyscy chciałbym, żebyście byli w utrzymaniu pozycji. Ten czołg też ma, okej. Okej. Oni zaraz powinni skończyć to. Tak, spróbujmy jakoś tych nekronów się pozbyć. Nie wiem, co z monolitem zrobimy. No coś musimy, na pewno. Słuchajcie.
We are
Dobra, no oni padają jak muchy. Znaczy może nie jak muchy, ale jesteśmy nad wyraz skuteczni. No słuchajcie, we trzech już tutaj pracujecie, no powinniście trochę to przyspieszyć, uważam. O, to tych koleżków.
We are here to
Aha, to jest drużyna obrońców, słuchajcie. Oni nie są zbyt przydatni.
the enemy they will perish.
No ale dobra, dodajmy ich w sumie.
Okej, no ale co z tym monolitem zrobić? Może jesteśmy w stanie jakoś go pokonać, zobaczymy.
My music is a pillar upon which whole worlds have been built.
Kaplica nasłuchowa. Cała trójeczka. No właśnie. Okej. To nie, pierw zróbmy tą pełną mobilizację. No i po prostu wynajdźmy wszystko, co mamy.
Guardian ready.
Okej. Nekroni, widzę, walczą tutaj.
Time for war is nigh.
To i zaraz się to zakończy.
Fear the judgment shaped by fate just as we shape it.
The moment is at hand. It is time to use the power of the Soul Stone.
Show me a place that is ready to receive the
Okej.
Select the Webway Assembly and use the Soul Stone to obliterate the monolith.
gift of the Eldar.
O, kamień duszy, niezwykle potężna zdolność. Okej. <clears throat> Przeciwko monolitowi.
The day is won.
Wow, dobra.
Eliminate the last of the Necron warriors.
To było proste.
We can finally return home to our families.
<laughs> Zobaczymy, co mają jeszcze tutaj dla nas do załatwienia. Więcej tych platform wsparcia. Myślę, że to było dość nawet <clears throat> skuteczne przeciw nim.
Take me where I may call forth the Wraithbone.
Zbudujmy tą bramę osnowy. Tu się to wszystko buduje. Kaplica, eskalacja konfliktu. Anihilacja przeciwnika nam jest potrzebna. Dobra, słuchajcie, myślę, że to z czasem wszystko fajnie wybudujemy. Już mamy tych ognistych smoków. Jeszcze jednych bym zbudował, znaczy zrekrutował. Czy wyjące... No właśnie, i jeszcze to. Jestem przeciwnikiem raczej walki wręcz z nekronami. Raczej nie mamy z tym szans za wielkich.
My music is a pillar upon which whole worlds have been built.
Ale dobra, słuchajcie, te platformy wsparcia zbudujmy.
I will call it forth.
I am the Song of Fury, here to serve.
Tu mamy jakieś wyjście w ogóle. Przydałby się jeden kapłan.
My music is a pillar upon which whole worlds have been built.
Znaczy piewca, przepraszam, żeby zobaczył, co tutaj jest jeszcze. Są dość szybcy, w razie czego uciekną.
Shall I play the incoming enemy fire?
Okej, tu są następne jakieś.
Shall I play the music here then? Shall I play the music here then?
To może zamiast tego użyjemy arcyprorokini, bo i tak nie będziemy walczyć z nią wręcz.
Shall I divine on it? I go to war.
Your song shall guide
A w razie czego poradzi sobie z jakimś tam oporem, który się może
me. Your song shall guide me.
Painting I'm prepared for war.
pojawić. Utrzymanie pozycji.
I obey in all things.
O wow, słuchajcie.
As I dream, so shall it be.
Myślę, czy... Nie, poczekajmy na nich tutaj. Okej, zobaczmy, co my tu mamy. Następna ekipa.
Follow my kin. It is the best course of action.
Sądząc, patrząc na Nekronów, co oni robią, to trwa to strasznie długo.
It will be done. All is clear to me now. The pieces are in place.
It is time for us to make our move.
Więc przyjmujmy tylko punkty. Zajmijmy się przyjmowaniem tylko punktów.
We are taking damage.
The future seems so clear.
No tak. <clears throat> Bo widzę, że Nekroni nie są aż tak potężni jak w tamtej części, w tamtej kampanii. Przyjmijmy te punkty strategiczne po prostu, zdobywając sobie jako tako punkty.
We are shaped by fate just as we shape it.
Po prostu przydadzą się.
You will have what you require.
Okej.
We have secured the area.
Tu już mamy wolny ostrzał. Udało się zdobyć punkt?
My powers are yours now.
Udało się, dobra.
It is the best course of action.
Tu jest ten termogenerator.
The runes have been cast.
Słuchajcie, ulepszenia, sprawdzamy u nich. Bo mamy w celach... O, przywołać awatara, ale potrzebujemy, z tego co wiem, sporych ulepszeń co do niego, nie? Anihilacja przeciwnika, no właśnie. Zastanawiam się, czy jednak nie lepszym wyborem było na razie, by poczekać z tym wszystkim. Anihilacja. Robimy tego awatara. No i zobaczymy, nie? Tu nic się nie dzieje, widzę.
I sense the enemy. They are closing in. It will be done.
Ten osad żużlowy. No to słuchajcie, zrobimy tak.
We are shaped by fate just as we shape it.
<clears throat> Idziecie tutaj.
Shall I play the music here then?
Tu już chyba jesteśmy jako takolwiek zabezpieczeni przeciw tym nekronom. Chętnie bym im pomógł jakoś.
Command me to build. Show me a place that is ready to receive the gift of the Eldar.
Tak, dobra. Kaplica.
Command me to build. Shall I play the music here then?
We are under enemy fire.
I jeszcze i termogenerator.
Nothing remains unchanged by the music of creation. My music is a pillar upon which whole worlds have been built.
Czy ty nie przeżyjesz, prawda?
My music is a pillar upon which whole worlds have been built.
No właśnie, tak myślałem. Okej, tutaj Nekroni wygrali to. No, czy co innego można byłoby się spodziewać, słuchajcie.
Shall I play the music here then?
I zbudujmy ten termogenerator jeszcze. <clears throat> Okej, to mu się udało.
Shall I play the music here then? We are shaped by fate just as we shape it.
Dobudujmy tak. Tutaj nasz koleżka wraca już do bazy.
Show me a place that is ready to receive the gift of the Eldar.
Tak, i ci Nekroni nadchodzą.
Waiting yield.
Więc dorekrutujmy sobie te jednostki, ile możemy. Postawa utrzymania pozycji. Tak, i będziemy raczej sobie radzić tutaj fajnie z tym. Anihilacja trwa.
Okej. Czy on doszedł w końcu do budowy tego? Tak, dobra.
The mists of space and time retreat from my mind.
Słuchajcie, idziemy dalej. Szukamy, szukamy, sprawdzamy te punkty
The runes have been cast.
Danger has found us.
strategiczne. Myślę, że tak, okej. Raczej sobie będziemy dawać radę z tymi gośćmi. Weźmy go, poprośmy o naprawę. Anihilacja tutaj trwa. Ulepszenia trwają. O nie, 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 nie. Sorki, sorki, sorki.
The runes have been cast.
Okej, tu jest następna broń. Broń wsparcia.
I go to war.
A przejdźcie, wiecie co? Macie chyba wystarczająco twardy pancerz.
The path is clear. The pieces are in place. It is time for us to make our...
Żeby przejść tędy.
No! More monoliths have arrived!
You give wise counsel.
The battle has only begun!
The logic is clear.
The Soul Stone is depleted. It isn't ready for another attack.
The runes have been cast.
Our doom is upon us!
We will make it ours.
We have but one chance left to win this day. The primitive Titan is still powerful. The Bone Singers can ensnare the power contained within its archaic weapons and use it to our advantage.
Okej. A gdzie jest ten monolit, słuchajcie? No czekajcie, zobaczymy to potem w autozapisie. Pogrzebaj tytana. Okej, dobra. To tutaj mamy tego piewcę.
Command me to build.
Wyślimy go tutaj. Chłopaki przejmują?
We are taking damage.
Przejmują.
Naturally.
Przejmujecie damage, ale to spoko. Okej, do tych punktów muszą się udać. Dobra, nie ma problemu. Zbierzmy tylko to.
The process has begun, but to succeed we must devote our energies to one Titan piece
We have secured the area.
How can I help?
at a time. The runes have been cast. I go to war.
Okej.
For our ancestors.
Ale gdzie są te monolity? Tu się pojawiły te monolit. Okej, dobra. Pytanie, ile tych nekronów będzie?
You give wise counsel.
Ile tych monolitów zejdzie? No wtedy pamiętam, walczyliśmy chyba z 6, nie? To nie było. Okej. I co? Aha, pierwsza część tytana na miejscu. Okej, to trwać musi.
The future is clouded and uncertain.
Dobra, nie ma problemu. Słuchajcie, anihilacja skończona. To w takim razie możemy chyba zająć się tak. Na pewno ten ognisty pryzmat sobie zrobimy. I gdzie jest? Tutaj jest awatar. Okej, słuchajcie, przyzwijmy tego awatara. To na pewno będzie trwało kupę czasu. No i też kupę jednostek. Okej, tu jest następny monolit.
The Titan piece is ours! Direct the Titan's weapon against our foe and drive the Necrons back.
Okej, zniszczmy go w takim razie.
The Titan weapon is helping the Soul Stone regenerate its Power. The more of the Titan weapons we capture, the sooner the Soul Stone can fire again.
Okej.
You pay for your actions, alien.
To spoko akurat.
You may have seized the Titan, but you will not live long enough to use it.
My music is a pillar upon which all worlds have been built.
Human, the Necrons are your true enemies, not us. Stop resisting our efforts to help you.
Necrons, Orcs, Eldar, you'll all die the same when General Stern arrives!
The monolith phased. This is worse than defeat, for it will return soon to plague us again. We cannot allow the monolith to escape. Destroy it before it phases away.
Sześciofazowe.
Target everything we have against it, lest it phases away before the killing blow arrives.
Okej. W takim razie następny atak. Hec. Dobra. Czy ten już jest gotowy? Nie, jeszcze za chwilkę, za chwilkę. Dobra, słuchajcie, bo tu są następne części Tytana, ale tu są one kontrolowane, nie? Ciekawe, czy jesteśmy w stanie przejąć je. Dobra. O, uwaga.
Order the third phalanx to pull back. Let the enemy pursue them. Then, close in with the 8th and 10th phalanxes. Just like we did on Baltaine.
General Eldar.
Stay your hand, human. I've come to speak with you, not fight.
You have guts, Eldar, considering we already trusted you once.
We are not your enemies today, so stop treating us as such. We do not want your Titan. It is yours once we dispose of the Necrons.
I don't trust you, Eldar.
Your trust is not required to win this war. Only your help.
Okej.
Very well, Eldar. All units, concentrate your firepower on the
O, super.
The future is
Necrons. We have a
Super, super, super.
clouded and uncertain.
war to win!
W takim razie zrekrutujmy tych piewców. Rozkazuj gwardzistom? Okej. <laughs> Śmiesznie, śmiesznie, śmiesznie. Możemy rozkazywać im, tak?
I respond in kind.
Okej, zobaczmy, w jaki to sposób wygląda.
The future is clouded and uncertain.
Ona ma jakąś umiejętność.
I respond in kind.
Nothing is hidden from my sight. You give wise counsel.
No nie za bardzo to widzę. Dobra, słuchajcie, zniszczmy ten monolit tutaj. Pozbądźmy się go. Okej, i skończmy to. Przywołaliśmy awatara. Atakujmy następną tutaj jednostkę. Tu chłopaki się zrekrutowali.
Just as we shape it.
Tutaj.
We are shaped by fate just as we shape it.
Następne chłopaki. Tutaj.
Okej. W takim razie musimy zniszczyć tego jeszcze tytana. <clears throat> Mamy awatar. Dobra. Przepraszam, zniszczyć tytana. Okej, on się regeneruje, skurczkobaniec. Niestety. No ale ten raczej nie będzie miał szans. Zaraz go wybijemy. Okej. Pytanie, czy ja mogę właśnie używać tych jednostek? Okej, mamy max limit pojazdów. Okej, ten zaraz zostanie zniszczony. I to chyba przez, myślę, przez Tytana. Przez awatar. Dobra, zniszczony został. Zobaczmy, jak sobie poradzi z nekronami. A ci nekroni napierają, tak?
We are taking damage.
Z tej strony. Ale to wszystko spokojnie sobie poradzi, nie? Okej. Awatar sobie tutaj chyba poradzi, myślę. Z tymi nekronami. Mamy dość dużo więcej broni, właśnie, bo już chyba poprzejmowaliśmy, co?
Incoming enemy fire.
Okej. Możecie to zaatakować? Zniszczcie to w cholerę. Dobra. Aha, tu są następne. Okej. To w takim razie ten. Niech atakuje to.
We are shaped by fate just as we shape it.
Koleżko, ty uciekaj. Aha, bo możemy jeden naraz, no tak.
Shall I play the music here then?
It seems fate would ask greater things of us still. We must now fight the arriving armies of disorder as well.
Okej, okej. Te monolity, widzę, się pojawiają, ale to raczej z tutaj, jeśli chodzi o... Cały czas te autozapisy widzę, że się pojawiają, no. No raczej nie widzę problemu, żeby to pokonać, myślę.
Vile servants of chaos approach.
Okej. Niszczmy to po prostu, niszczmy. Najlepsze. Okej, to już będzie koniec chyba tego gościa. Tak jest, ten monolit jest stracony. Słuchajcie, o kurczę. Chaos, no nie. Chaos się jeszcze pojawił, naprawdę. O, jeszcze jego tu brakowało, naprawdę. Masakra i znowu autozapis. Że ta gierka, ta misja lubi autozapisy.
Danger just
Zniszczcie to w takim razie.
Muszę pokonać tutaj Nekronów. No tak mi się wydaje, że tutaj chyba jeszcze jakiś jeden z monolith będzie szedł, co? No właśnie.
The Orcs are on the danger has found us.
Tutaj jest chyba wszystko w porządku, nie? Poradzimy sobie jako tako z tym. A następnym w takim razie. Tutaj nadchodzą, to zaraz zamkniemy rampę. Okej, zaraz musimy coś wymyśleć na tamtych chłopków. Tak. Populacja max, to wiem. Rekrutujcie. No i co? I słuchajcie, jeszcze ciekawi mnie ta w sumie rzecz,
How can I help?
że mogłem wybierać prorokinią, ale nie mogę chyba.
I sense the enemy. They are closing in.
War is my master.
No nie mogę dowodzić nimi niestety. Orkowie jeszcze przychodzą.
Danger has found us.
No tak, brakuje jeszcze orków. Ja pierdzielę. Dobra. Czy wy zrekrutowaliście już tych piewców?
The craft world sings we are taking damage.
Broń, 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 broń. Bombardujemy, słuchajcie. Gdzie jest ten monolit? Tutaj. Zniszczmy go już po prostu. Bo już mnie wkurza. Chłopek. Okej.
Farseer, have we truly won? A momentary victory, I assure you. The Titan has served its purpose, but the strain ruptures it. If it explodes, it will claim us in her fury. Our people await your instruction, Farseer. What would you have us do? The Necrons came, expecting to find souls for the claiming, and instead found defeat. We can leave now. Go through the portal, sound the evacuation. We are finished with this world. We have won the day, but the day is not won on battles alone. The Necrons will continue their march, and at every turn of every crooked corner of this universe, they will find us lying in wait, and they will find us unafraid.